Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Doktor Anna Torpeda, jak zawsze widzimy się w każdą niedzielę w Wirusowym YouTube Live, ale z tego, co się dowiedziałem, proszę Państwa, być może jest to nasze ostatnie spotkanie. Ostatnie? Tak może być? To wszystko zależy oczywiście od Państwa. Z tego co wiem, muszą Państwo wejść na zrzutka.pl/z/wirusowy i tam zobaczyć, co się dzieje, proszę Państwa. Tam musi być odpowiednia kwota zebrana, wtedy będziemy spotykać się dalej. Jeśli nie będziemy się spotykać, nie będziemy się spotykać, proszę Państwa. Ja, prawda, pani doktora Anna Torpeda, poradzę sobie jakoś, prawda, będę nadal się, prawda, gdzieś tam przewijać, pojawiać, prawda, może przyjadę do Warszawy, otworzę właśnie mój gabinet, o którym Państwu wspominałem wcześniej kiedyś, mam nadzieję, no, <laughs> będzie mi bardzo przykro oczywiście nie widzieć Państwa znowu tutaj, no ale mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś się to uda, proszę Państwa, i że jakoś to wszystko się zepnie ostatecznie. No a my oczywiście, proszę Państwa, pytania, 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 bo to jest, prawda, esencja naszego spotkania dzisiejszego, prawda, tak jak zawsze w każdą niedzielę, proszę Państwa, doktor Anna Torpeda odpowiada na Państwa pytania, Państwa wątpliwości związane, wiadomo, z życiem seksualnym, z życiem uczuciowym, z życiem miłosnym, z życiem po prostu, jakim ono jest, proszę Państwa. Było sobie życie, taki kiedyś był serial, <laughs> ja będę kontynuować, to prawda, mówiąc, że życie nadal jest. Proszę Państwa, pierwsze pytanie, które Państwo zadali w tym tygodniu, które pozwoliłam sobie odpowiedzieć, proszę Państwa, pytań jest bardzo dużo. Chuj pytań, proszę Państwa, nie na wszystkie mogę odpowiedzieć, ale na niektóre dajemy radę. Dlaczego młodych gejów podniecają geje 50+? Państwa, no to jest oczywiste, to jest, wydawało mi się bardzo proste. Dziwię się, że to pytanie pada, proszę Państwa, zwłaszcza w takim programie jak te. Wydawałoby się, że tutaj takich rzeczy nie powinno się mówić, ale jednak ja to powiem, proszę Państwa. Powody są trzy. Pierwszy z nich to oczywiście stabilizacja finansowa. Proszę Państwa, no finanse są jednak, co by nie mówić, najważniejsze w życiu młodego człowieka, zwłaszcza, prawda, kiedy potrzeba pieniędzy na wszystko, na mefedron, na klefedron, na kewedron, proszę Państwa, wszystko potrzeba, to musi jednak być jakiś przypływ gotówki, prawda? No i na alkohol też, proszę Państwa, oczywiście. Także no to musi być jakiś przypływ gotówki, to jest, prawda, pierwszy powód. No drugi powód jest oczywiście już troszeczkę bardziej, prawda, skomplikowany, no to oczywiście daddy issues. I to wiadomo, proszę Państwa, że wszyscy geje mają daddy issues, nie mieli ojca, mieli słabego ojca, nieobecnego ojca. Kto zresztą miał ojca, proszę Państwa, w życiu naszym? Nikt nie miał, ale geje najbardziej. A jak już mieli, to dostawali wpierdol od niego. Także, proszę Państwa, tutaj daddy issues po raz drugi, tutaj przynajmniej nie dostaną wpierdol od tego ojca, prawda? No i trzeci powód, proszę Państwa, no to jest po prostu zboczenia. To są takie, prawda, proszę, skrzywienia, zboczenia, to się, prawda, nazywa gerontofilia, proszę Państwa. I to jest dosyć popularne wśród młodych gejów, niestety. Także no, smutna to sprawa, ale no jednak jakoś to też, prawda, powiedzmy sobie szczerze, tym gejom po 50, ale też się coś należy, prawda? Niech coś też mają z tego życia, proszę Państwa. Także to jest właśnie odpowiedź na to pytanie. Pytanie drugie, proszę Państwa, tutaj już takie jest bardziej skomplikowane, powiem szczerze, bo związane bardziej z heteroseksualną stroną naszego życia, także geje teraz, o nie, nie słuchać. Jak odnaleźć punkt G i odpowiednio stymulować waginę? Proszę Państwa, jest bardzo trudne, bardzo trudne. Najłatwiej, moim zdaniem, najłatwiej znaleźć punkt G, jeżeli Państwo będą od wejścia ku środkowi, poruszać się koniuszkiem palca, zgodnie z alfabetem A, B, C, D i tak do G. I tam, gdzie będzie G, tam Państwo znajdą punkt G, proszę Państwa. Bardzo prosta sprawa, bardzo proste. Tak się on będzie z powodu nazywa się G, proszę Państwa. Właśnie dlatego nazywa się G, bo jest w alfabecie po F. I jedziemy A, B, C i proszę Państwa, do G dochodzimy, pyk, jest punkt G. Cała rozprosta tajemnica ludzkości rozwiązana. No i jak odpowiednio stymulować waginę, proszę Państwa? No, ja myślę, że tu jest sytuacja podobna do symulacji sutów. To już kiedyś, proszę Państwa, odpowiadałem na pytanie, jak symulować suty. Ja myślę sobie, że tutaj, jeżeli chodzi o waginę, to po pierwsze należy skupić się na tym, żeby robić to jak w chrześcijaństwie. Tak i tak. Tak i tak, proszę Państwa. Pion, poziom, pion, poziom. Proszę Państwa, i to zapewni nam sukces. To zapewni nam sukces reprodukcyjny? Nie, ale przyjemnościowy, owszem, tak, proszę Państwa. Także proszę serdecznie spróbować metody na Chrystusa. Dziękuję serdecznie, pani doktor Anna Torpeda. Drugie pytanie odpowiedziałam, prawda? Cieszę się, że szybko nam dzisiaj to idzie. Tutaj kolejne pytanie, no tak, kolejne pytanie, proszę Państwa, jest trudne. To jest już takie pytanie związkowe, bo ono brzmi, czy miłosny związek bez seksu ma sens i szansę na przetrwanie? Sens i szansa. Trudne sformułowanie po polsku, wiedzą Państwo, ja jestem teraz w Honolulu, rzadko po polsku mówię. Proszę Państwa, czy ma szansę? Tak. On ma szansę na przetrwanie, ale muszą być spełnione pewne warunki, proszę Państwa. Warunki brzegowe, można je nazwać, proszę Państwa. Warunek brzegowy numer 1, no musi być gdzieś ujście, prawda, tych emocji, jeżeli one są potrzebne. Jeżeli, proszę Państwa, zbiera w osobie, proszę Państwa, fala namiętności erotycznej, seksualnej, to ona musi gdzieś ujść, bo inaczej człowiek wybuchnie, zwariuje, po prostu pierdolca dostanie, proszę Państwa. Tak mówią, jak nie ma bolca, to dostaje pierdolca, proszę Państwa. Znacie Państwo to powiedzenie? A staropolskie powiedzenia mówią prawdę, proszę Państwa. Także to jest pierwsza, najważniejsza rzecz, prawda, żeby gdzieś jakoś znaleźć sobie sposób na ujście. No i druga rzecz bardzo ważna, że żeby dwoje chciało naraz, w tym cały jest ambaras, proszę Państwa. To jest inne powiedzenie i ono też się tu sprawdza. Także proszę jakoś tak dobierać się w pary niechcące. Że Państwo nie chcą, to proszę wtedy razem się dobierać. No się inne rzeczy mogą nie zgadzać, nie szkodzi. Tu już jednak siła seksualności jest na tyle silna, że musimy jakoś to przezwyciężyć po prostu. Także da się, da się, proszę Państwa. Tu kolejne pytanie widzę. Kolejne pytanie. Co powiedzieć niepewnej siebie osobie, która wraca do seksu po długiej przerwie? No, proszę Państwa, zacznijmy od tego. Po co wraca? Dlaczego to wracasz? Po co to? A może to w ogóle jest niepotrzebne już teraz? Tak długo było dobrze bez i co, i teraz nagle trzeba wracać? Nie. Moim zdaniem nie trzeba wracać. Proszę Państwa, jeżeli się dało radę bez, to proszę i po co? To się tylko zamieszanie robi, bałagan, chaos i klaustrofobia. Po co? Po co to robić? Proszę Państwa, nie wracamy. Jak się człowiek wyłączył, to nie ma potrzeby wracania. Także ja bym powiedział, przede wszystkim powiedziałbym, uspokój się, usiądź na dupie, zajmij się sobą, proszę Państwa. Tutaj nie ma potrzeby powrotu. Powroty nie. Po prostu nie robimy tego. Nie wracamy, proszę Państwa. Stop. Stop powrotom. Dziękuję serdecznie. Doktor Anna Torpeda. Proszę Państwa, przedostatnie pytanie, które dzisiaj zdążymy odpowiedzieć, no przedostatnie, ale nie jest ono proste. Nie jest ono proste. Proszę Państwa, ostatnio, no powiem tak, no pytanie brzmi, lizać dziurkę czy nie lizać?
Ja powiedziałem tak. Moim zdaniem wszystkie dziurki są lizalne. Proszę Państwa, co to znaczy? Co to znaczy? To znaczy, że każdą dziurkę należałoby polizać jakoś. Da się polizać oraz jest to możliwe, żeby to zrobić. Pytanie tylko brzmi jak, kiedy, w którym momencie i w jaki sposób. I to już są trudniejsze pytania, proszę Państwa, bo każda dziurka wymaga innego podejścia, proszę Państwa, innej interpretacji, proszę Państwa, po prostu wymaga. Tutaj, no, doktor Anna Torpeda, ja napisałem na ten temat, prawda, publikację w takim magazynie naukowym, prawda, amerykańskim Journal of Medicine and Sexual Health Amazing. I, prawda, no tam rzeczywiście zajęłam się tym tematem i wyjaśniłam bardzo dokładnie, krok po kroku, każdą dziurę, proszę Państwa, od ucha, przez nos, skończywszy na dupie. Także, proszę Państwa, proszę zajrzeć tam do mojego dorobku naukowego, prawda? Państwo wiedzą, że przecież jestem osobą z wykształcenia, także proszę zajrzeć i śmiało korzystać z tej wiedzy. No i proszę Państwa, na koniec jeszcze jedno pytanie, ciekawe, ciekawe, właściwie techniczne można powiedzieć pytanie. Państwo wiedzą, że lubię. Pytanie techniczne brzmi, czy ludzie grający w porno naprawdę uprawiają seks i mają orgazmy? Tak. Proszę Państwa, tak. Tak. Sama wiem, sama byłam, sama robiłam. Proszę Państwa, to się dzieje się. Tak. Proszę Państwa, i na tym pytaniu musimy niestety dzisiaj skończyć. Czas nas goni jak zawsze, także ja bardzo serdecznie dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie. Doktor Anna Torpeda, proszę Państwa, no widzimy się jak zawsze, mam nadzieję, że za tydzień się zobaczymy w niedzielę, chociaż to już teraz zależy tylko i wyłącznie od Państwa. Ja oczywiście jestem, prawda, niczym ten wierny sługa czekający na przyzwolenie, na decyzję, na zawołanie, proszę Państwa, czy mam się pojawić, czy nie. To oczywiście zależy od wpłat na zrzutka.pl zwirusowy. Zachęcam do tego, żeby jednak tam zajrzeć i to zrobić. Druga sprawa, proszę Państwa, jest taka, że no oczywiście ja, jeżeli będę wracać, to oczywiście zachęcam do tego, żeby jutro zadawać pytania, bo w poniedziałki zadajemy pytania na profilu Jej Perfekcyjności na Instagram. No i oczywiście na sam koniec, proszę Państwa, ja jestem oczywiście też obecny na TikTok, na platformie TikTok, gdzie także mogą Państwo być, także zadawać pytania, także mogą Państwo ze mną się spotykać, także zapraszam serdecznie na platformę TikTok. A póki co żegnam się z Państwem, kłaniam się nisko po samo piździsko, doktor Anna Torpeda. Dziękuję serdecznie.